Ustawimy się jakoś. Już? E, Dzień dobry, jestem tutaj z Ryankiem. E, Cześć Ryanek, gdzie idziemy?
Dzień dobry. Do coffee shopu.
Właśnie tak, idziemy do coffee shopu. Po co idziemy? Wyjaśni nam to Maciek.
Yy, po tak zwane cuda natury, które tu są. Ak-
Otworzą nam umysły. No.
Wchodzą.
Na świat. Jak widać, e, rozrywek nie brakuje, jest trochę mordobicia. Paru murzynów tutaj się trafi. To nie. Tam widać murzyna z bulldogiem, ale kurwa trochę się peniam. Ale myślę, że, <laughs> że po jednym gramie będę w stanie.
Będę w stanie free time, strongest Polish power.
<laughs> M M A, panowie, M M A będzie. I, idziemy do murzyna, do czarnego murzyna.
I, I, I will show you.
Pokażę wam teraz y, prawdziwego murzyna, nie takiego z obrazka. Uwaga. Jest, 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 jest. Jest i jest teraz.
Man muss das vorstellen, Kollege. Und wer ist bezig? What? This? Ja. Creative Vado. Creative? Creative Vado. To ma trawę jak to.
Mówi, żeśmy poszli z nim.
No, bo ma trawę.
Trawę? Lol.